Witamy Państwa, Krzysztof Kozłowski i Piotr.
Piotr Jędrzkowiak, dzień dobry Państwu.
Chcielibyśmy Państwa y, przeprowadzić przez nasz webinar dotyczący aplikacji autorskiej G M System. Myślę, że zmieścimy się w ciągu trzydziestu minut. Y, jeżeli będą mieli Państwo jakiekolwiek uwagi dotyczące tego webinaru, prosimy je przesyłać na adres I T G M system kropka p l, ewentualnie na maile kolegów z działu handlowego zajmujących się Państwa firmami. Jeżeli już mówimy na temat aplikacji G M System, to warto powiedzieć też coś na temat naszej firmy. G M System, integracja systemów inżynierskich, jest kolejny rok z rzędu platynowym partnerem Siemens Industry Software w Polsce, jest również srebrnym partnerem Microsoft. Od piętnastu lat świadczymy usługi dotyczące wdrożeń i utrzymania systemów C A X, systemów P L M. Mamy ponad dziewięćset pięćdziesięciu klientów i na swoim koncie ponad cztery tysiące wdrożeń w Polsce. W naszej ofercie znajdą Państwo produkty dotyczące systemów C A D-owskich, czyli SolidEdge, N X, systemów obliczeniowych, Femap czy N X, również służący do obliczeń, SolidEdge Insight i Teamcenter, czyli oprogramowanie P L M, P D M oraz między innymi Moldex służący do symulacji wtrysku tworzyw sztucznych, Cadenas jako biblioteka elementów standardowych, czy MidCalc jako system do obliczeń i tworzenia geometrii rozwiązań mechanicznych. Poza oprogramowaniem prowadzimy również szkolenia, y, przeprowadzamy wdrożenia oprogramowania, świadczymy pomoc techniczną, nasi specjaliści wykonują obliczenia. Służymy również w sprawach doradztwa czy dostarczania sprzętu. Tutaj nie można zapomnieć o naszych kolegach zajmujących się systemami C A M, którzy dostarczają Państwu postprocesory pozwalające na współpracę z urządzeniami C N C. Poza kompetencjami w zakresie oprogramowania inżynierskiego posiadamy również kompetencje w ramach naszego partnerstwa Microsoft. Jak już wspomniałem, jesteśmy srebrnym partnerem Microsoft w czterech kompetencjach. Collaboration Content, czyli rozwiązania oparte na platformie SharePoint, Project and Portfolio Management, czyli rozwiązania oparte na systemie M S Project, Intelligent Systems, czyli łączenie rozwiązań różnych systemów w jedno spójne, funkcjonalne rozwiązanie, oraz Application Development, czyli tworzenie niestandardowych rozwiązań do użycia między innymi w SharePoincie, M S Projectie oraz innych systemach czy aplikacjach Microsoft. Pozwolą Państwo, że przedstawimy się jako dwójka osób odpowiedzialnych w firmie G M System za rozwój oprogramowania. Ja nazywam się Krzysztof Kozłowski, jestem kierownikiem działu wdrożeń i utrzymania systemów I T. Kolega Piotr Jędrkowiak jest naszym starszym inżynierem oprogramowania.
Dzień dobry Państwu.
Jeżeli chodzi o nasze doświadczenie, nie będę może chwalił się certyfikacjami, natomiast powiem tylko tyle, iż posiadam ponad dwunastoletnie doświadczenie zawodowe związane z systemami zarówno y, służącymi do pomocy konstruktorom, jak i systemami obliczeniowymi, a ostatnio y, również systemami y, oferowanymi przez Microsoft. Pracuję w G M System ponad jedenaście lat. Brałem udział w wielu wdrożeniach i projektach realizowanych przez naszą firmę.
Piotr Jędrkowiak, pracuję w G M System jako architekt rozwiązań, starszy inżynier oprogramowania, programista. Również do certyfikacji niewiele, w każdym razie są to ważniejsze certyfikaty Microsoft. Łącznie doświadczenia zawodowego posiadam już ponad dwanaście lat, z czego od ponad czterech lat mam niewątpliwą przyjemność pracować w firmie G M System. Uczestniczyłem w takich projektach jak Daimler i B M W w branży motoryzacyjnej, w grupach energetycznych typu Tiga Gruppe czy, czy Eins Energie, w ubezpieczeniach typu Bayerische Versorgungskammer, a także w projektach dla, dla przemysłu mechanicznego w Polsce Pronar, Philips, Z M T czy Polski Holding Obronny.
Nasze doświadczenie pozwala nam na rozszerzanie funkcjonalności oferowanych przez nas systemów. Mówimy tutaj o Solid Edge'u, N X-ie, platformie mm, służącej do zarządzania danymi projektowymi, czyli Insight, ale również rozszerzenia funkcjonalności SharePoint czy M S Projecta. Oferujemy elastyczne, prekonfigurowane rozwiązania, czyli portal serwisowy czy system zarządzania projektami oparty o platformę Project Server Microsoftu. O portalu serwisowym powiem za chwileczkę. Warto tutaj wspomnieć, że oferujemy naszym klientom rozwiązania indywidualne, kolokwialnie mówiąc szyte na miarę, jak również pomagamy w planowaniu, utrzymaniu i rozwoju istniejącej infrastruktury I T. W ramach świadczonych przez nas usług, opieki technicznej czy opieki nad systemami klienta.
Myślę, że o portalu serwisowym powinien powiedzieć jeden z jego głównych twórców, czyli Piotr. Piotrze,
No, dziękuję. Przed Państwem pierwszy z ważniejszych ekranów, ekran taki powitalny jakby naszego autorskiego systemu, portal serwisowy, służącego do, do zarządzania zgłoszeniami serwisowymi tak od Państwa klientów, jak i być może tymi znalezionymi wewnątrz Państwa firmy. Kilka słów ważniejszych na jego temat. Pod spodem Microsoft SharePoint w wersji darmowej, w związku z powyższym koszty wdrożenia nie są zbyt wysokie. Również baza pozwalająca utrzymać spójność całej infrastruktury I T w Państwa firmie, czyli Microsoft S Q L Server. Predefiniowany workflow, który pozwala zarządzać zgłoszeniami serwisowymi od samego ich stworzenia aż do momentu ich rozwiązania poprzez kosztorysy, akceptację tych kosztorysów, akceptację napraw, być może naprawy wykraczające poza zakres Państwa firmy, a wynikające z winy poddostawców. Na Państwa życzenie potrafimy ten workflow dostosować do bieżącej rzeczywistości biznesowej w Państwa firmie. Drugą z ważniejszych i wyróżniających nasz produkt cech na, na tle konkurencji jest dostępność blisko dwudziestu predefiniowanych raportów w wersji podstawowej systemu. Raporty te pozwalają na przeprowadzenie analizy, sprawdzenie, jak często dana część się psuła, kto zgłaszał najwięcej problemów, jakiego typu to były problemy, jak duże koszty generowały oraz jaki był ich zakres czasowy. Najczęściej występujące przyczyny tych problemów. Na życzenie dorabiamy oczywiście kolejne raporty pozwalające wyciągnąć konkretne, interesujące Państwa dane. I tutaj malutkie okienko jeszcze pozwalające rzucić okiem na to, jak wygląda samo zgłoszenie danego problemu. Identyfikacja po numerze rejestracyjnym. Oczywiście Państwo zarządzają kontami ludzi, którzy mają dostęp do systemu z zewnątrz, jak również Państwo zarządzają kontami wewnątrz organizacji, między innymi poprzez możliwość integracji z Active Directory czy poprzez tworzenie własnej bazy F B A.
gdyby chcieli Państwo uzyskać więcej informacji na temat tego systemu, jego działania, możliwości, prosimy o kontakt. W tym momencie przejdziemy jednak do naszego głównego celu spotkania, czyli aplikacji stworzonych przez G M System pozwalających na rozszerzenie funkcjonalności, w tym przypadku Solid Edge'a. Będziemy mówili tutaj o dwóch aplikacjach, czyli rozwijaniu blach Solid Edge oraz o właściwościach Solid Edge. Rozpoczniemy od rozwijania blach w Solid Edge. Ci z Państwa, którzy wiedzą, jak wygląda proces konstruowania elementów blaszanych w Solid Edge'u, zdają sobie sprawę, iż po stworzeniu naszego, naszego elementu należy stworzyć jego rozwinięcie, następnie zapisać to rozwinięcie do formatu D X F, który jest już rozpoznawalny przez maszyny służące do cięcia, gięcia, bądź też systemy, które pozwalają na rozkład blach na arkuszach.
Czyli standardowo w Solid Edge'u każdy element blaszany wchodzący w skład naszego złożenia, czy każdy osobny element, wymaga otworzenia, przejścia do trybu rozwinięcie, wskazania płaskiego lica blachy, które będzie położone na płaszczyźnie X, Y i krawędzi, co pozwoli na rozkład naszego elementu. Kolejną czynnością, którą trzeba wykonać, jest zapis pliku, zapisz jako, zapisz jako rozwinięcie, wybór formatu D X F. Tą czynność należy powtórzyć dla każdego elementu blaszanego, którego rozwinięcie chcemy uzyskać.
Z naszego doświadczenia wynika, że średnio zaawansowany konstruktor rozwija jeden przeciętnej złożoności element w ciągu około jednej minuty. Łatwo sobie obliczyć, że przy powiedzmy sześćdziesięciu takich elementach potrzeba na to całej godziny, czyli przez całą godzinę konstruktor jest wycięty z innej, wytwórczej, przynoszącej zyski pracy.
Dlatego chcielibyśmy Państwu, dlatego chcielibyśmy Państwu zaprezentować możliwości naszej autorskiej aplikacji służącej do rozwijania blach. Może troszeczkę więcej o możliwościach tej aplikacji powie nam Piotr, który ją tworzył.
Oczywiście. Aplikacja pozwala nam pracować w dwóch podstawowych trybach. W pierwszym z nich, domyślnym, nazwa D X F-a, który generujemy, jest identyczna z nazwą pliku wsadowego, czyli w tym przypadku, jeżeli pierwszy z góry weźmy, blacha zero jeden góra kropka P S M da nam plik o nazwie blacha zero jeden góra D X F. Domyślnie program zapisuje w predefiniowanej ścieżce, w naszym przypadku ustaliliśmy ją jako C temp. Dane te są zawarte w pliku konfiguracyjnym. Krzyśku, stwórzmy być może jakiś katalog do, do rozwinięcia.
No niech będzie się nazywał D X F.
Mhm.
W nim umieścimy pliki.
Jak widzimy, zareagował program automatycznie, przeliczył, przepisał te nazwy na nowo. Jakby jest to tryb, tak jak powiedziałem, podstawowy. Drugi z trybów to tryb, który pozwala nam generować D X F-y na podstawie właściwości zawartych w plikach P S M. Czyli nazwa pliku D X F może zawierać, powiedzmy, nazwę materiału, numer dokumentu, a także grubość tego materiału, którego używamy do tworzenia danej części.
Tak, my tutaj nie będziemy rozwijali wszystkich z nich, wskażemy sobie kilka.
Kilka. Warto zaznaczyć, że to, co poprzednio, czyli sześćdziesiąt elementów, które konstruktor rozwijałby w ciągu mniej więcej godziny, nasz program robi w około trzy minuty.
Tak, oszczędzając Państwa czas, ograniczymy się do dziewięciu dokumentów.
Jak widzimy, zapis każdego z nich trwa około czterech do pięciu sekund. Pomnożone mhm. przez sześćdziesiąt daje nam to, tak jak kolega mówił, około trzech do pięciu minut.
Rzecz bardzo ważna, jeżeli, jeżeli w danym dokumencie został już wcześniej zdefiniowany model rozwinięcia, taki model zostanie użyty do zapisania pliku D X F. Program nie będzie obliczał tego rozwinięcia na nowo.
Dokładnie. Otwórzmy sobie któryś z wygenerowanych plików. Otwórz. Widzimy kształt rozwinięcia naszej blachy. Warto tutaj wspomnieć, iż przy generowaniu tego rozwinięcia brane są pod uwagę ustawienia właściwości tworzenia rozwinięć w Solid Edge'u, czyli definicje dotyczące wyglądu warstwy, na której umieszczane są, umieszczane są zewnętrzne zarysy. A tutaj wyłączę o, zewnętrzny zarys, wyświetlę go. Te ustawienia, które zdefiniujemy, które są specyficzne dla naszej maszyny, czy są potrzebne dla specyficznych potrzeb naszej maszyny, są brane również pod uwagę przez naszą aplikację.
Myślę, że możemy się również z Krzysztofem pochwalić, że program bazuje na w pełni autorskim algorytmie rozwijania tychże elementów blaszanych, nad którym i Krzysiek, i ja spędziliśmy trochę czasu.
Tak, nad którym pracowaliśmy wspólnie. Eee, wróćmy sobie jeszcze do naszego, do naszego złożenia, ponieważ chcielibyśmy teraz płynnie przejść do drugiej aplikacji, o której zamierzamy Państwu dzisiaj powiedzieć, czyli właściwości SolidEdge. W odróżnieniu od rozwijania blach SolidEdge, ta aplikacja jest zrealizowana nie jako odrębna aplikacja, a dodatek do Solid Edge'a. Jeżeli spojrzą Państwo w nasz ekran Solid Edge'a, po lewej stronie w Pathfinderze wyświetla się właśnie okno przedstawiające graf- nasz dodatek.
Nasz dodatek. Użyjmy ładnego słowa, że to dodatek działa w takim modelu Solid Edge'a, którym jest Solid Edge Add-in Model, względnie nowa funkcjonalność systemu.
Tak. Dodatek służy do yy, zdjęcia z użytkowników konieczności poszukiwania miejsc, gdzie w Solid Edge'u znajdują się właściwości, ponieważ obsługuje zarówno właściwości pliku, czyli jedno kliknięcie, drugie kliknięcie, właściwości pliku, tutaj dla ułatwienia również podzielone na zakładki.
Właściwości. Gdzieś to tu było. A, to nie ta karta. Przejdźmy do niestandardowych, może jednak tam.
Tak,
A nie, to, to może jednak w niestandardowych. O, w końcu jest. Tak, znaleźliśmy numer produkcji.
dokładnie. Aby uniknąć sytuacji poszukiwania tych właściwości, ponieważ poza kartą właściwości pliku nasza aplikacja obsługuje również właściwości, które przechowywane są w zmiennych.
Zmienne.
No tutaj można zobaczyć masę, Można zobaczyć właściwości niestandardowe czy wartości wymiarów. Ale do tego jeszcze wrócimy. Obsługuje również właściwości, które znajdują się we właściwościach fizycznych. Warto tutaj wspomnieć, że zestaw danych, które prezentują, jest
Dynamiczny. W związku z powyższym zmienia się zależnie od tego, w jakim środowisku Państwo obecnie się znajdujecie. Jest to inny zestaw danych tak dla para, P S M-a, drafta, jak i złożenia. Te zestawy danych są edytowalne z poziomu pliku konfiguracyjnego w przejrzystym formacie X M L. Dla każdego z środowisk inny zestaw danych.
dokładnie. Proszę spojrzeć, przejdę do środowiska części blaszanej.
Jak widzimy, zaktualizował się widok, są to zupełnie inne dane, chociaż tak jak Państwo widzicie, od samej góry jest pewien zestaw właściwości stałych, typu właśnie nazwa rysunku, kto rysował, kto modyfikował i dane rozszerzone.
Tak, ale mamy tutaj jeszcze specyficzne dane dotyczące części blaszanej, czyli grubość materiału, promień gięcia, no i oczywiście dane materiałowe, gęstość, mhm. nazwa materiału. Warto tutaj wspomnieć, że nasza aplikacja korzysta zarówno z danych materiałowych specyficznych dla Solid Edge'a, czyli jeżeli wybierzemy sobie z poziomu Solid Edge'a jakąś stal, zastosuj do modelu, aktualizuj, widzimy masa dwadzieścia osiem przecinek sześćset pięćdziesiąt jeden kilograma. Klikniemy odświeżanie zawartości, mamy ją tutaj wprowadzoną. Nasza aplikacja umożliwia poza wykorzystaniem standardowych materiałów dostępnych w Solid Edge'u korzystanie z listy, listy wyeksportowanej na przykład z systemu E R P.
Na przykład systemu E R P.
Proszę zobaczyć, ja włączę tutaj wyszukiwanie blach. Zostały wyświetlone wszystkie, wszystkie e, pozycje z listy przechowywanej, przechowywanej w systemie E R P dotyczące blach. Po wskazaniu materiału możemy zaimplementować go do naszego modelu.
Modelu.
Po zapisie widzimy, iż zostało również zmodyfikowane czy ponownie przeliczona masa naszego, naszego pliku. Może będzie to bardziej widać, jeżeli zmienię na perforowane aluminium.
Proszę spojrzeć jeszcze na
Blacha aluminiowa perforowana, gęstość kilkukrotnie niższa. Zapisujemy z dwudziestu ośmiu kilogramów robi nam się dziesięć i pół kilograma.
Proszę spojrzeć jeszcze na dodatkowy wiersz indeks materiału. Tutaj jakiś dziwny ciąg znaczków. Najczęściej odpowiada on bezpośrednio indeksowi danego materiału w systemie E R P, co, co pozwala na bardzo prostą integrację takiego elementu Z dowolnym praktycznie systemem, który na takich indeksach bazuje. Co więcej, warto również spojrzeć na, na wartość gęstości, która często przy eksporcie różnych materiałów z poziomu systemu E R P jest nieuwzględniana. Jeżeli podamy własną gęstość, przyjmijmy trzy tysiące, wpiszmy może Krzyśku w to miejsce, pozwala nam użyć własnej, przy zapisie zostanie zupdate'owana i odświeżona.
No, niemal jedenaście kilo-, kilogramów przy, przy gęstości, tak.
Troszeczkę cięższe aluminium niż standardowe, ale
Reasumując, w jednym miejscu mamy możliwość modyfikowania, przeglądania, weryfikowania, czy wszystkie właściwości, które są konieczne, są uzupełnione. Nie musimy korzystać z tych dostępnych w Solid Edge'u, aczkolwiek bardzo z utrudnionym dostępem miejsc.
tak, oszczędza to przede wszystkim czasu, nie trzeba błądzić po kartach, szukać tego jednego właściwego. Mamy wszystko pod ręką, to co używamy najczęściej, wpisujemy i korzystamy.
Dokładnie. Chcielibyśmy przejść jeszcze do ostatniego slajdu na naszej prezentacji. Slajdu traktującego...
O Państwa wkładzie.
Czekamy na Wasze pomysły. Zarówno pomysły pozwalające rozszerzyć funkcjonalność tych rozwiązań, które dzisiaj pre-, przedstawialiśmy, jak również na pomysły dotyczące innych rozszerzeń funkcjonalności, czy to Solid Edge'a, czy N X-a. Dla wszystkich z Was, którzy prześlą do nas w formie mailowej na adres i t małpa g m system kropka p l bądź też maile, e, Waszych opiekunów handlowych w naszej firmie, pomysł na rozszerzenie istniejącej funkcjonalności,
Dodanie nowej
dodanie nowej również. Każda z takich, każde z takich zgłoszeń zostanie przez nas nagrodzone licencją na wykorzystanie tych, jednej z tych, e, aplikacji, które przedstawialiśmy dzisiaj, zupełnie za darmo przez okres trzech miesięcy.
aplikacji. Co więcej, to Państwo macie wybór, które z tych rozwiązań chcielibyście wtedy użyć.
My ze swojej strony już dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.